Uczenie się przez całe życie jest naprawdę bardzo ważne i nawet jeśli jesteś teraz na przykład w szkole średniej i nie lubisz na przykład fizyki, historii, jakichś takich przedmiotów, myślisz sobie, po co ci w ogóle te przedmioty i po prostu jakby buntujesz się, wiadomo, nie chcesz się uczyć, może przypuśćmy zdajesz. I pamiętaj, że właśnie jeśli czujesz dyskomfort, gdy się masz uczyć, może to oznacza, że jakby czujesz coś innego, że chcesz robić coś innego, może na przykład chcesz tworzyć. I pamiętaj, że w mojej pozycji możesz być naprawdę zawsze. Na przykład zacznij właśnie jakieś robić małe kroki, może sobie napisz pierwszy nawet skrypt, kilka po prostu jakichś zdań, co masz po prostu w swojej głowie, może jakiś plan, potem możesz to powiedzieć do siebie, następnie możesz nagrać swój głos i potem może nagle przełamiesz się właśnie, żeby po prostu rozmawiać przed kamerą i po prostu mówić to, co chcesz, żeby komuś pomóc, żeby na przykład komuś dać rozrywkę, żeby kogoś czegoś nauczyć. Wiesz, zawsze każda kreacja jest naprawdę bardzo ważna i również pamiętaj, że wiadomo, chcesz się uczyć, na przykład potem iść na studia, potem do pracy, oczywiście to jest również bardzo dobre podejście, ponieważ trenowanie swojego mózgu zawsze przyniesie ci jakieś korzyści. Wiesz, nawet nauka na taką historię, jakieś takie rzeczy, jakby dalej zapamiętujesz rzeczy i nie mówię oczywiście o samym na przykład wkuwaniu dat po prostu na pamięć, tylko po prostu na przykład o rozumieniu, czym na przykład się czym na przykład się kierowała tamtejsza ludność, dlaczego na przykład to państwo upadło, dlaczego tu na przykład gospodarka padła. Więc po prostu nawet takie lekkie zwiększanie świadomości, czym się kierowali i bardzo często nawet zdasz sobie sprawę, że ci ludzie na przykład, którzy żyli tysiąc lat temu, oni dosłownie się kierowali praktycznie tymi samymi wartościami, więc często nawet możesz coś wyciągnąć dobrego dla ciebie. Również jakaś nauka matematyki, fizyki, to jest też również po prostu nauka myślenia takiego logicznego i będziesz dzięki temu rozwiązywał problemy w swoim życiu jakby, to też jest ważne, więc pamiętaj, wiadomo, nie chcesz się uczyć, nie lubisz takiej nauki szkolnej, dalej możesz czytać książki, pisać, tworzyć, robić różne rzeczy, to wiadomo, też zajmie dużo czasu, jak, ta, jak, jak tak naprawdę wszystko, jednakże po prostu bądź spokojny, działaj i również wiadomo, jakaś szkoła średnia, studia, potem praca, to wszystko też jest, to wiadomo, wymaga bardzo dużo czasu, wiele lat, naście lat, jednakże po prostu chcę ci przekazać, że nauka, czy to na własną rękę, czy to po prostu taka, można powiedzieć, że systemowa, jest bardzo ważna i nigdy jej po prostu nie, można powiedzieć, że lekceważ. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.